28 listopada odbyła się specjalna sesja Młodzieżowej Rady Miasta, która została wybrana spośród kandydatów z chorzowskich szkół ponadgimnazjalnych. Dzięki akcji młodzież mogła od środka i z bliska przyjrzeć się pracy urzędników, którzy już na kilka dni przed sesją spotykali się z młodymi radnymi i objaśniali, jakie mają obowiązki.
Torowisko, gdzie powinno być centrum przesiadkowe.
Każda ze szkół ponadgimnazjalnych miała prawo zgłosić dwóch kandydatów na radnych, jednego kandydata na prezydenta. Zgłosiło się razem około 50 osób i w ramach głosowania takiego otwartego, czyli każdy mógł oddać swój głos na portalu Facebook, specjalnie założony profil przez kilka dni, wszyscy mieli okazję głosować na swoich faworytów i tym sposobem wybraliśmy naszych młodych przedstawicieli.
Jest to taka okazja, aby wciągnąć młodzież właśnie również w tą samorządność, aby jakby ich aktywność troszeczkę się zwiększyła w tym zakresie. No i co tu dużo mówić, przecież poszerzyli swoje wiedzę i horyzonty myślenia w tym zakresie.
Młodzieżowym prezydentem miasta został Patryk Fuchs. Prezydent Andrzej Kotala oprowadził swojego podopiecznego po urzędzie oraz wprowadził w tajniki finansów miasta. Było to bardzo ważne, ponieważ młodzież na sesji miała możliwość podjęcia decyzji, na co przeznaczy 2000 zł z przyszłorocznego budżetu Chorzowa.
Ruchu, który rozpoczynamy w roku przyszłym pierwszy.
Priorytetami dla mnie to jest na przykład wznowienie Reggae Rap Festival. To jest impreza, która działała, była w ogóle mega i wiem, że dużo ludzi by chciało, żeby było wznowione. Wolontariat. Przede wszystkim chciałbym też otwartą scenę muzyczną dla artystów, ludzi uzdolnionych, ludzi z pasją. Więcej koncertów, koncerty charytatywne na przykład na rzecz Domu Dziecka w Chorzowie.
Po burzliwych dyskusjach młodzi radni zdecydowali, że część środków już w tym roku przeznaczą na organizację Świąt Bożego Narodzenia dla dzieci w Domu Dziecka. To jednak nie koniec. 21 grudnia odbędzie się też koncert charytatywny, z którego dochód zwiększy tę kwotę. Młodzież zdecydowała też, że na czwartkowym spotkaniu nie kończy się ich praca. Powołano zespół roboczy, który będzie koordynował wszystkie działania rady, tak by spotykała się ona częściej i mogła dysponować większymi pieniędzmi.
Będąc tutaj, pracowałem z panem Tomaszem Piecuchem, byłem jego podopiecznym, to naprawdę od rana do wieczora w urzędzie. Ciągle praca.
No na pewno to jest ciężka praca, bo to chodzi o sprawy ludzi, o życie miasta. Ale nie jest tak źle jak.
Kolejne spotkanie zaplanowano na 21 grudnia.